Kochani, witajcie na kanale Baśniowa Kraina.pl. W tym odcinku, bo ostatnio była już przecięta ta piłeczka odstresowująca, to jest Squishy Mesh Ball, ale dzisiaj będę ją, i ona jest już, zdjąłem tą siatkę, bo dzisiaj będę ją dla was przekrajać. Zobaczę, czy to jest w środku. I tutaj mam już tutaj swoje nożyczki. Wow, patrzcie na przecięcie tej kuleczki. I proszę, nie róbcie tego w domu, bo mogliby się zdenerwować bardzo wasi rodzice, że po pierwsze psujecie swoje zabawki, a po drugie, że zrobicie straszny bałagan w pokoju. Możecie ubrudzić całe mieszkanie tym.
Dokładnie, nie wolno robić tego w domu.
Dobra, i trzeba może ładnie rozbić to rzeczy, że możecie, a po drugie, że zrobicie straszliwy bałagan w pokoju. Możecie zrobić, ubrudzić całe mieszkanie tą rzeczy, czy tym glutkiem, chyba jakimś glutkiem, ale ja wam mówię, dlatego tak też nie wolno robić, też nie warto psuć własnych zabawek. Rodzice mogą się też nawet tak zezłościć, że mogą zrobić się tak by i wybuchnąć na 1000 kawałków. BUM! No to zobaczycie, zaraz, zobaczcie, tutaj jest taka pokrywka. Ciekawe, czy da się zdjąć tą pokrywkę. Nie, chyba nie. Jest mocno wklejona. Także muszę przeciąć moją piłeczkę tak. Zobaczcie, zobaczcie, co z tego wyjdzie, co tam jest w ogóle w środku i czy w ogóle da się ją przeciąć. Zobaczcie. Tutaj już było nacięcie, także ja wykorzystam. Nie jest łatwo, bo to jest taka właśnie mocna guma. Przybliżę się trochę. I zobaczcie. I zobaczcie, teraz tutaj chyba trzeba, zobaczcie. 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 Nie jest łatwo. To, że takie gumowe materiały trudno jest przecież. Dobra, zobaczcie, udało się. O, udało się! W środku jest taki, nie wiem, różowy glutek. No to prawda, zrobię jeszcze może jedno nacięcie, zobaczymy, czy się uda. O tak, udało się i zobaczcie. Wow, taki, wow, to jest wow, tam w środku jest taki różowy glutek.
Tak, glutek, normalny, różowy glutek. Zobaczcie, głowa piłeczka, w środku różowy glutek. No to wyciskamy go dalej. Znaczy, to jest taki tylko eksperyment, nie róbcie tego sami w domu, bo szkoda waszych zabawek. Łe, jaki ten glutek obleśny! I widzicie, eksperymentuj z nami ze slime. I popatrzcie, jak on jest piękny, można go ściskać, tak? I można z tego glutku coś ulepić. I zobaczcie, ale on się szybko trochę spływa. I dzisiaj, i może kiedyś to rainbow. To zobaczcie, to beżbo. To rainbow, tą piłeczkę całą mogę zdjąć tak. I zobaczcie, jaki ten glutek jest wielki. Może uda mi się naprawić tego bąbelka. Slajmowy bąbel! O, może uda się mi naprawić tego bąbelka, może. Może uda się naprawić tego bąbelka, może. Tebeka go bąbelka. Może uda... Może mi się uda naprawić tego bąbelka. O, zobaczcie, jaki to jest wielki slime. W środku jest taka slime. Eksperymentuj ze slime. I zobaczcie, kiedy to jest takie wielkie, takie wielkie. I wow, jakie ściśnięte. The best. O wow, i zobaczcie, można też ulepić z niego taką kulkę i rozciągnąć ją, ale ona pęka wtedy. I zobaczcie, może ona tak spływać i zobaczcie. Nie, nie można z niej niestety wydmuchnąć żadnej bańki. Ani dużej, ani małej. Więc mogę tutaj, wow, te kuleczki mi one rzeczywiście wypadają. Demokracja. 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 O i zobaczcie. Klik, klik, puk, puk, puk. I zobaczcie, tak tu jest rzeczywiście taka pokrywka. Można, chyba nie można jej niestety tej pokrywki zdjąć. I o, i zobaczcie, z tą piłeczką dobrze, że jest ładnie. O, i zobaczcie, może teraz mi się uda zdjąć tą pokrywkę. Ją odmyję dwa nożyczki.
Da się ją odbytło, trzeba. Ciekawe, czy da się ją otworzyć. Ciekawe, czy da się ją tu się ją nie otwierać. Coś otworzyć. Ojej. I zobaczcie to. A zobaczcie, cóż. O, zobaczcie, on się tak trochę klei. I zobaczcie, można z niego utworzyć takiego jakiegoś rotawirusa. Takiego, zobacz, to takiego rota. Wow! To wygląda trochę jak ten taki powodujący wymioty rotawirusek. Oj, zobaczcie, toksek. O, jaki placek. I zobaczcie, jakiego on robi. A zobaczcie, jaki balon robi. Popatrzcie. Babika. O, jest. Jestem w takim porze, jakie w takim porze. No to was już zachęcam. Niestety to już koniec mojego filmu i zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, abyście zawsze byli na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, kochani!